Paulina Smaszcz mówi o ślubie Cichopek Kurzajewskiego. Jednocześnie wbija im szpilę. Paulina Smaszcz miała już nie komentować publicznie życia swojego byłego męża Macieja Kurzajewskiego. Celebrytka nie może się jednak powstrzymać przed udzielaniem wypowiedzi na temat jego romansu z Katarzyną Cichopek. W kolejnym już wywiadzie, którego udzieliła, zdradza, czy wciąż ma żal do eksmałżonka i wspomina nawet o jego ślubie. Smaszcz i Kurzajewski rozwiedli się dwa lata temu. W październiku tego roku wyszło na jaw, że Maciej od dawna spotyka się z Katarzyną Cichopek. Paulina postanowiła kolejny raz odnieść się do swojego rozstania z mężem i jego nowego związku. W wywiadzie, którego udzieliła Marcinowi Wolniakowi z Radia P R L, ujawnia, czy nadal coś czuje do Kurzajewskiego i czy denerwują ją świąteczne wspólne zdjęcia Macieja i Kasi. Absolutnie nie, ponieważ ja z Maćkiem pożegnałam się już dawno temu i absolutnie nie żywię do niego żadnych uczuć. Śmieję się, kiedy ludzie mówią, tak, nie przeżyła jeszcze rozwodu. Ja już rozwód dawno przeżyłam albo, no nie możesz jego straty przeżyć. Ja już dawno się z nim pożegnałam, bo to była moja decyzja. Ja w ogóle nie żywię do niego żadnych uczuć. Mówi celebrytka. Jednocześnie zapewnia, że nie ma nic przeciwko temu, żeby eksmałżonek wziął kolejny ślub. Dla mnie czy to będzie pani Katarzyna, czy to będzie Krysia, Bożena, to niech będzie szczęśliwe. Niech nawet ma swoje dzieci, niech się z nią żeni. Niech robi co chce. Po prostu. Przecinek ja Maćka już nie potrzebuję w moim życiu, nawet przez chwilę. Paulina nie byłaby jednak sobą, gdyby nie wbijała szpili Maćkowi. Smaszcz twierdzi, że odkąd w jego życiu pojawiła się Kasi, dziennikarz bardzo się zmienił. Nie poświęca też synom wystarczająco dużo czasu. On w tym momencie, kiedy pojawiła się oficjalnie, no nieoficjalnie była od dawna, ale oficjalnie pani Katarzyna i jej rodzina, on się po prostu pogubił. To tylko tyle. Przecinek ja mam nadzieję, że on w końcu przejrzy na oczy, że są jego synowie są bardzo ważni, może przejrzy jego nowa partnerka. I to ona powinna go zmobilizować do tego, by zajął się swoimi dziećmi tak, jak powinien, dodała. Marcin Hakiel przepracował traumę i pogodził się z losem. Słowa o Kasi Cichopek też o tym świadczą. Pies, z powodu którego Smaszcz atakowała Kurzajewskiego, polubił Cichopek. Paulina Smaszcz pokazała zdjęcie dziecięcych bucików i dodała wymowny wpis. To kolejna szpila wbita byłemu mężowi.